Chyba nie muszę tłumaczyć, że budowanie wieży na moim serwerze to skrajnie głupi pomysł. Chociażby dlatego, że wiele graczy tylko chodzi i szuka innych baz do obrabowania. I akurat w tej bazie dużo do ukradnięcia nie ma, bo niektóre pokoje są puste, inne dziwnie zagospodarowane, a jeszcze inne wyglądają jak wielkie magazyny. Ale wątpię, że jest w nich cokolwiek wartościowego. I mam ku temu powody, bo sam mieszkaniec tej bazy nie wygląda na gracza głęboko zakorzenionego w rozgrywce. No bo wiecie, ludzie czasem rodzą Minecrafta w dwie trzy minuty, a on nawet nie ma diamentów na sobie. Więc podejrzewam, że nie mamy do czynienia z żadnym pro. No i stylistyka tej bazy też zostawia wiele do życzenia. Dlatego dzisiaj pojawimy się tutaj my, cali na diamentowo, i pokażemy mu, jak wygląda prawdziwa baza prosa. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie chcecie mieć w życiu pod górę. Wiecie, taki żarcik sytuacyjny. Ktoś się zaśmiał? Pewnie nie. A filmy są codziennie, więc subskrybujcie. Halo Houston, nie widzę naszego celu. Co ja robię, tak? A no otóż chowam się w krzakach i podglądam go przez lornetkę. To w ogóle legalne? Tak naprawdę jestem niewidzialny, <laughs> więc nie muszę się wcale chować, ale zaraz to zmienimy. Jestem na zupełnie nowym koncie, takim fejkowym, żeby wiadomo, nie wiedział, kim jestem. Więc my sobie tutaj wykopmy trochę dirta, żeby móc pisać. A, jeszcze jeden, żeby móc pisać na czacie. No, no tak, to jest zabezpieczenie przed botami. I wiecie co? Weźmy sobie Ender Chesta. Myślę, że on będzie dosyć ważną częścią całej układanki. Jeszcze może kill off, ale weźmy sobie netherytowy. Enchant, jaki ja miałem nick? Demos Pros, to jestem ja. <laughs> Pozdro. Silk Touch jeden. No, wyglądam jak totalny kocur. No, może w sumie, no nie no. Dałoby się pewnie lepiej, więc płyniemy do jego bazy. Raczej nie z mieczem w ręku, bo nie chcemy go jakoś specjalnie wystraszyć. A przynajmniej nie chcemy, żeby się od razu wylogował. O, siemka! <laughs> Tak może napiszę do niego. Rozgląda się. Nie wie, nie wiem, kto do niego pisał. O, dobra, zauważył nas, cofnął się do krów. Nie musisz się bać! Ja jestem pokojowy. W sensie, że co, że sprzątasz pokoje? <laughs> Nie, no dobra, to był kolejny słaby żart. Przepraszam. Teraz on mi nawet, ej, on mi nawet nic nie odpisuje. Ej, co jest? Czemu, czemu on uciekł? Co tu się dzieje? Halo? Ej, co się, co się stało? Ej, bo on, on chyba serio, on chyba serio uciekł. Halo? Nie widzę go nigdzie. W tą stronę. Ty. <laughs> Ej, co się... Ej, ej, nie, bo on serio uciekł. trzynaście kratek od nas? Czy on jest tutaj? On się wkopał pod ziemię? Nie. A, jest tu! Ej, co jest? Ej, czemu się chowasz? Ej, zostaw mnie. Nic nie widać, czekajcie. G M jeden, weźmy sobie pochodnie. Napisał, boję się niebie, ale usunąłem wiadomość. Nie musisz się bać. Jakbym e, chciał cię dednąć, to bym <laughs> już to mógł zrobić. On chyba dalej nie dociera, nie? Że ten tutaj e, cobblestone nic nie zmienia między nami. No może. <laughs> Okej, okej. Ty tutaj y, mieszkasz sam? Ale nie chcę stracić tego, co mam. Człowieku, ty nie masz prawie nic. Masz żelazny hełm i podejrzewam, że to jest najdroższe, co jest w twoim ekwipunku. Tak, to chodź, nie, nie chowaj się. Ej, co jest? Takiej reakcji się nie spodziewałem. Ej, ale to jest mega śmieszne, że ja go tu znalazłem w ogóle. Co to była za jakaś najgorsza kryjówka ever? Na pewno myślałem, że się zakopał tutaj, nie? Ale Ale nie, tam chyba po prostu był dirt. Chłop jest straumatyzowany. Jesteś po pff, jakichś przejściach? Może jest. Oświetlę mu tutaj, bo trochę tutaj ciemno i wiecie, łatwo jakieś creepery czy inne moby? Tak. Chcesz o tym po powiedzieć coś więcej? Nie lubię tu ludzi. No to, to chyba dobrze, bo Extreme to jest taki serwer, na którym trudno jest znaleźć ludzi, którzy będą dla was mili i nie będą chcieli was wykorzystać za wszelką cenę. Nie chcę! To, to dobra? Rozumiem, że to jest taka trauma, że nawet nie chcę o niej opowiadać. Czego ty chcesz? Tak se szedłem. I w sumie, patrząc na twoją wieżę, też y, tutaj zamieszkam. Przynajmniej wiemy, że ma mało do gadania, bo raczej nie wydaje się typem, który by miał szczególnie swoje zdanie. Ej, czy postawimy wieżę na miejscu jego owiec? <laughs> A po co chcesz tu mieszkać? Fajna okolica. No nie wiem, no szczerze mówiąc to nie. Dobra, dam sobie Night Vision, żeby lepiej widzieć w nocy, ale on nie będzie widział po mnie żadnych partikli, więc nie wyglądamy podejrzanie. Tutaj se zamieszkam, ale najpierw muszę się <laughs> pozbyć tej farmy. Nie, to moje owieczki, dopiero je zebrałem. Ej, myślicie, że jak po prostu w nie wjadę? Patrzcie, coś na takiej zasadzie. Faktycznie, były urocze! Pyk, pyk. Jak były? I dobra, wycinamy teraz to, bo tutaj oczywiście musi powstać nasza wieża. On nic nie zrobił, no i pewnie nic nie zrobi. Patrząc po tym, jak się bał, czemu to robisz? Bo stawiam tutaj fajną wieżę, a nie taką nubską jak ty. No bo w końcu o to chodzi w tym filmie. Ej, ale on, on autentycznie zachowuje jakiś nubek. Dobra, wytnijmy tutaj drzewa, póki się na nas patrzy, każdy mnie obraża. O nie, o to... To są te twoje przejścia? <laughs> Faktycznie. Połowicznie. Jakie słowo w ogóle, połowicznie. Nie będziemy całej wieży budować blok po bloku, ale póki on się patrzy, to musimy udawać, że no normalnie to wszystko powstaje. Sadziłem te drzewa. <laughs> Nie, to jest zasadziłem te drzewa. Zasadziłem te drzewa. Okej, dobra, tam już nie sięgnę. Fajnie, zostanie latające drzewo, czyli coś, czego nie powinno się robić. Tylko potwory zostawiają latające drzewa, okej? Nie chcę, <laughs> byś tu mieszkał. Co ty powiedziałeś? Nic! A, yo! Przez chwilę chciał mieć własne <laughs> zdanie, ale sobie przypomniał, że ma lederową zbrojkę i w sumie to tylko z elementami żelaza. Ja nawet nie mam enchantowanych rzeczy, więc w sumie na takiego pro nie wyglądam. Ale nadal w kontekście do niego to jest mega pro. A nasza wieża, uuu, o, ale ona będzie. A dlaczego tak mówię? Bo już mam pewien pomysł. Pozwolę sobie tej Ender Chesta. Weźmy sobie obsydian, bo to będą nasze rzeczy do budowania i sobie tutaj właśnie rozłóżmy. Gdzieś słyszę obok szkieleta. Red Nether Brick. To jest to, co chciałem. Dobra, to jest to, co chciałem. Dodatkowo do tego weźmiemy sobie złota, żeby wiadomo, ona była mega bogata. I coś jeszcze? Dobra, weźmy sobie schodki. To na ten moment powinno nam wystarczyć. O, szkielet. Z kim ty się chcesz bić? Ja jestem pro. Przynajmniej się tak poczuwam. Zacznijmy robić jakiś e, szablon, więc to będzie tak wyglądało. Teraz robimy sobie tutaj pierwszą warstwę i jeżeli na ten moment nie wygląda wam to na nic w sumie, na żaden w sumie logiczny kształt, to spokojnie, dajcie się rozkręcić. Co to za kubka? Okej. Mam zbudować to w miejscu twojej wieży?
<laughs> Jak nie, jaki kozak do czasu. Tutaj będzie, będą drzwi, ale ja prowizorycznie tutaj tak to zabuduję, żeby dalej trzymać się w miarę struktury. No i teraz tak, bierzemy sobie złoto, następnie układamy z tego kształt. Musimy wyciąć tego tutaj obsydiana jednego, bo delikatnie się zapędziłem wcześniej z jego postawieniem. I w ogóle widzę, że moja wieża jednak nie jest tak równa, jak myślałem, że będzie, bo już tutaj też się troszkę pomyliłem. To powinno być tak. Pyk, okej. I teraz to już bardziej. Zrobimy tutaj tak może? Ewentualnie nie. Dobra, mam, mam lepszy pomysł. Ej, to w sumie będzie do jakiegoś stopnia wymagające. Coś mamy tutaj dirta. O, dirta na podbudowanie się. Robimy sobie schodki. Ciekawe, czy teraz powie, że kupa. O, fajne. Mogę wziąć? Oddajesz albo giniesz. Teraz, a twój domek płonie. O, <laughs> dobra, chyba go szybko sprowadziłem do poziomu. Cyk. Dobra, i tutaj tak samo będzie zrobione to w ten sposób. Ja to dobrze robię? Ja tak, ja to dobrze robię. Wszystko na razie się zgadza. Tylko, a co ja robię? Co ja robię? Dziwnie to wygląda, jak chcesz tu mieszkać. On dalej nie czai geniuszu. Ale ja muszę sobie zenchantować na Efficiency pięć, jeżeli mamy z takich rzeczy budować. Ten, wiecie, obsydian się szybciej rozwalał. No, powiedzmy, że na Efficiency pięć w miarę to jakoś leci. No to jeszcze może nie jest beacon, który nam daje dopiero prędkość. Dobra, to teraz tak, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Tutaj znowu. Ja go po prostu ignoruję, nie? Z tym, co on do mnie pisze. O, pyk, pyk. Raz, dwa, raz, dwa. Tutaj tak samo. I cyk, i cyk, i cyk. Okej, jakiś jest to wzorek. Ja nie mówię, że ta wieża będzie jakoś mega ładna, ale na pewno będzie mega bogata. O, coś takiego. Dok- dokładnie o to chodziło. A tutaj sobie to dociągamy dalej. Teraz tak, tutaj robimy sobie coś takiego. Potem sobie wydrążymy drzwi. One są na razie najmniej ważne. Ej, to jest bardzo skomplikowana konstrukcja. Myślałem, że to jakoś łatwiej mi wszystko przyjdzie. O, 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 o. Zaczyna wyglądać mocno, co nie? A to dopiero y, połowa. Czy my się tutaj w ogóle pomieścimy z tym wszystkim? W sumie mamy trochę dirta. Możemy sobie tutaj zabudować. Co on, co on tam, co on tam robi? Ja słyszę, że coś szybko stawia? Dobra, nie rozumiem, dlaczego to robi. Czy nie było tak, że on się bał przed chwilą trochę nas? Dobra, wywalamy to po prostu. Teraz tutaj lecimy sobie naszym standardowym patternem. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ej, to co buduję, to jest w sumie przegibka z tą ilością y, złota. I wiecie co, ja mam pomysł. Zbuduję po prostu to do końca, tą ścianę, dlatego, że sobie to będziemy mogli zaraz kopiować. I będzie po problemie. Co to? Dobra, on dopiero niedługo zczai. Dobra wieża. Co on robi z tej strony? Odejdź. Inaczej y, cię zabijam. Zabijam. Dobra, czekajcie, effective Demos Pros, ja muszę sobie re regeneration zrobić, żeby mi się życie regenerowało. O nie, dobra, a może, może trzy? O, bo ja tutaj, ty, miałem trzy serca przez chwilę. Istniało małe prawdopodobieństwo, że mnie uderzył po prostu kilka razy i bym dedł. Jak nubek. Teraz tutaj robimy sobie tak. O nie, źle to zrobiłem. Co to za zero? To na twoją cześć. <laughs> Aha, nie wiem, czy zrozumiało, o co mi chodziło. Tutaj w tą stronę też i tutaj też, więc mamy to zbudowane. Ostatni etap, bo tak, nie mylicie się, my robimy tylko jedną ścianę. To zrobienie tutaj czegoś takiego. Pyk, pyk. Ale to będzie dobrze wyglądać. A przynajmniej się postaram. Tutaj będzie to w ten sposób wyglądać, a od dołu, dobra, czas to zweryfikować. Ej, no!
No może nie jest to szczyt, wiecie, moich możliwości, a może właśnie jest. Musimy teraz zrobić równo, tak żeby to po skopiowaniu dobrze leciało do góry. Dobrze to wygląda. Potem sobie tylko przód przerobimy. Co on tu robi? Stawia crafting. Co za debil. Co za debil. Co za... Dobra, teraz tak, bo musimy zrobić coś w momencie, kiedy będzie nie patrzył. Chcę użyć go. Używaj u siebie. Ty, ale wkurzający normalnie. Dobra, tu jest zaznaczone odtąd. Teraz musimy to zaznaczyć na drugą stronę. Dotąd, tak? Dobra, jest git. I teraz spróbujmy to skopiować sobie. Obróćmy to na minus dziewięćdziesiąt stopni. Mam nadzieję, że to będzie to. Dobra, jeszcze raz. Podejdziesz i giniesz. Da, dam mu te jego płotki. I dywan. Jaki pamiętny. Uderzył mnie. Ej, dobra, nie. On, on nie ma... Ja już wiem, dlaczego on ma trudno przejść na ekstremie, nie? Pastę minus A, to jest nasz czas. W dobrą stronę, ej, w dobrą stronę to wkleiłem. Dobra. I teraz robimy tutaj tak samo. Obracamy dziewięćdziesiąt stopni, pastę minus A. Jest dobrze, jest dobrze, normalnie, niech to szybko powstaje. On się tam zajął swoimi rzeczami teraz, więc mamy idealne okno czasowe. O, on tutaj był akurat jak ja to wklejałem. Ale dobra, nie, jest git, bo się nie patrzył w tym kierunku. Dobra, tutaj sobie po prostu to musimy zatrzeć jeszcze dirtem. O, jest dobrze, jest dobrze, więc mamy całą obramówkę zrobioną. I to jest o tyle dobre, że teraz możemy sobie to od razu skopiować całe dotąd i zająć się teraz robieniem środka. Dlaczego? Dlatego, że kiedy już to skopiujemy, o kurde, <laughs> jak to się szybko rozwala, to wtedy będziemy mieli całe piętra wypchane naraz. Może spróbuję God Bridge'ować. Jak to się robi? Że się puszcza shifta? Oj, oj, oj. No to niezły God Bridge. Czemu mi tutaj postawił sadzonki w środku, kiedy ja nie patrzyłem? Ja mam jeszcze pomysła na to. Ale na ten moment musimy sobie zrobić tutaj podłogę. Na jakiś czas zniknął, więc jak wróci, to zobaczy duży postęp. A potem ten <laughs> postęp po prostu będzie się kumulował. Gdzie jest środek tego? Tutaj sobie muszę to zniszczyć, żeby mieć dobre spojrzenie. Środek jest gdzieś tutaj i tutaj. Ej, idealnie postawiłem na środku to. Wow. Dobra, to tutaj zrobimy tak. Tędy będzie się lała lawa z samej góry. <laughs> Ja wiem, może troszeczkę wizja mnie ponosi. Zobaczmy sobie na drugim kącie, co on robi. On jest tutaj. U nas jak to wygląda? O właśnie, może z drugiego kąta sobie pomogę. Set red Netherrack, Nether Bricks. O, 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 o. I tutaj jeszcze tylko sobie ścianki wypełnimy na drugim kącie, tak żeby tam nie musieć zmieniać tego zaznaczenia. Jest idealnie. Dodatkowo tutaj drabinka, która będzie prowadziła na górę. Wiadomka. Co on tu robi w ogóle u siebie? On jest na górze? Jaki on miał nick w ogóle? Gory Stylak. Słuchajcie, T P Gory Stylak. On jest na tyle daleko, że... Dobra, teraz nie zauważy. To słuchajcie, lecimy z tym. Patrzcie to. Uwaga. Stack jeden. Oho. To zróbmy nawet stack dwa. Oho. I to jest to, o czym wam mówiłem. Tylko o nie, bo tu się razem z tym zaznaczyło. Kurde, undo, undo. Trzeba pozbyć się szybko tych liści tutaj, w tym miejscu, ale niefortunnie. A, bo tutaj jest to. Dobra, teraz zróbmy stack trzy od razu. Wow. <laughs> Okej, może mała przesada, ale nie przejmujemy się, lecimy dalej. Tutaj robimy sobie wejście przez drzwi do nas. I tak samo. Okej. Będzie to skutkowało tym, że teraz będziemy musieli zrobić nowe zaznaczenie, ale wydaje mi się, że aktualnie fajnie, fajnie. Tutaj też to trzeba rozwalić. Pyk i nie tu, tu pyk. Okej. Pyk, pyk, pyk i pyk.
No! Więc mamy już oficjalnie mocne wejście do nas. Szkoda, że nie ma jakichś na przykład złotych drzwi. One by tutaj były fajne. Dobra, postawimy sobie te. O, przyszedł. G M zero. Jak ty to tak szybko? Szybko? Pół godziny cię nie było. Jak pół godziny? No nie wiem. To ty zniknąłeś, a nie ja. Ja poszłem owiec szukać. No i trwa... <laughs> Trwało to pół godziny. <laughs> Tutaj będę mu wkręcał dalej ten kic. Aha, tak szybko to minęło? No. <laughs> To ej, on, on chyba w to nawet uwierzył. I nie było z pięć minut. Wow, ale ładne. No wiem, wiem, bo moje. Dobra, tutaj oświetlamy sobie. Skąd ty masz to wszystko? Długo tutaj gram. Ile? Z dwa tygodnie? <laughs> O rany, to sporo! Co jest? Dobra, tu centralnie na środku. Jeżeli się zastanawiacie, co robię, to w tym miejscu stawiam fontannę lawy, która będzie lała z samego górnego piętra. Teraz, zanim sobie skopiujemy tą część, bo tą będziemy kopiować, to warto tutaj tylko postawić pochodnie wszędzie. I będzie to fajnie tutaj oświetlone. Ta pochodnia jest na równi? Jest na równi. Dobra, czyli te nie są na równi. Dobra, to teraz są. Gdzie on jest? Aha, on tutaj chodzi dookoła. Dobrze, że w tym momencie się nie musimy nim przejmować aż tak. I weźmy sobie to znowu zaznaczmy. T P Gortystyla. Okej. Zróbmy teraz tak pięć. Okej, żeby ta wieża była teraz pięć razy wyższa. Znaczy pięć razy, o pięć pięter wyższa, przepraszam. W sumie to o dwa. P, go, go, dobra, on jest jeszcze dalej, ale tu jest duże, ty. Dobra, zadajmy tak dziesięć od razu. O kurde, ale dupne. <laughs> Przepraszam za, za to słowo. Dobra, zróbmy tak dwadzieścia. Ej, bo na tym etapie to jest tak wysokie, że tego nawet z dołu nie idzie całego zobaczyć. Dobra, to niech będzie takie. A my tutaj na tym naszym głównym kącie polećmy sobie do góry i tam zróbmy po prostu górne piętro. <laughs> O nie! Jakie to jest gigantyczne! P, gor, goryst... O, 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 patrzcie, z jego perspektywy zobaczymy. Czy on w ogóle już zauważył? Nie, no na pewno nie, bo on tutaj nad jakimś kurczakiem się ty rozmemuje. Dobra, sobie odłożę to na drugi ekran, więc jak coś będę widział, moment jego reakcji, żeby wam pokazać, ale to będzie mocne. Zobaczcie, jak ja tutaj długo wlatuję na creative, ja nie wchodzę normalnie na, na drabince. I tutaj może zróbmy coś innego. Na przykład wymieńmy replace crying obsidian na purple stained glass. O, żeby tutaj było szklanie za to na górze, albo inaczej. Purple zamieńmy na pink stained glass, albo magenta, magenta. O, dobra, teraz lepiej. I teraz zwykły obsydian na purple stained glass. No, lepiej, lepiej. Gold block na yellow stained glass. No i to jest górne piętro. O, ty, widzę to. <laughs> Już patrzy na to. <laughs> Doszedł z tym kurczakiem. Patrzy na kurczaka, patrzy na tą wieżę. Porównaj do swojego domu. A najlepsze jest to, że tak jak mówię, tej wieży nawet całej nie widać. Ona jest za wysoka, żeby render ją objął. To zróbmy teraz tak, spuśćmy lawę. Ta lawa będzie szła tędy tak, na razie, tak prowizorycznie. I niech ona się leje na sam dół. O, widzę, że wchodzi. A nie, on wchodzi do siebie do domku, nieważne, fałszywy alarm. Dobra, dawaj lawa, jeszcze jeden blok, jeszcze jeden, no! O nie, o nie, ej dobra, o dobra, dobra, y, źle to zaplanowałem. Jednak musi być y, tak tutaj, dobra. Pyk, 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 szybko to trzeba zamknąć. Jest dobrze, jest dobrze, skontrolowałem wyciek lawy. Tutaj też trzeba po prostu odciąć tą lawę. Zaraz co on robi? T P, kurde, gory, sty... Oho, on stoi na samym dole. Halo pisze, no ale ja go nie, nie usłyszę tam z samej góry. Tam widzę siebie, ale nie wiem, czy to render distance? On chyba też mnie widzi. Nie mam pojęcia. Ale zaraz, nawet wchodząc do góry, powinien zacząć zauważać lecącą lawę na dół. Dobra, on wchodzi do góry, to może ja też jednak zostanę na górze. I w tym czasie tutaj dorobię jeszcze łączenia. Trochę pięter ma do przejścia, więc mamy chwilkę czasu dosłownie, ale nie jakoś tam specjalnie dużo. Dobra, jeszcze do lawy nie doszedł. Ja tutaj widzicie, co robię, jakieś fajne ozdobniki. To jest level ostateczny. Cyk, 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 cyk. O, zauważył lawę płynącą. Patrzcie, z jego reakcji się zatrzymał. Teraz patrzy, o co chodzi. Ile tam jeszcze pięter zostało? Nie, ej, w sumie już jakieś ostatnie pięć. Ale tak, no, lawa spływająca na dół. Mocna rzecz. A my musimy przestać teraz latać. Dajmy sobie y, dużo ender chestów tutaj. I crafting. Dobra, jesteśmy chyba gotowi na jego przybycie. Czy on już tutaj dochodzi powoli? Czy gdzie on jest? O, o dobra, jest na ostatnim piętrze. Pyk. A on wychodzi jeszcze wyżej. <laughs> On, on prawie wypadł, ty. Dobra, udaję, że ja coś tutaj w ender chestie szukam. O, to ty. Dobra, i, i trzy, trzy kropki nienawiści. Wytyfy? Co wytyfy? Co to jest? To moja, mo, moja wieża. Jak tak szybko się buduje, a nie ślimakuje? Nie wiem. Naucz mnie, proszę. Kiedyś jak podrośniesz, to się naumiesz. <laughs> Dobra, czyli przechodzimy z etapu, w którym po prostu jest chamski i tak dalej. Ja jestem duży. <laughs> Do, do etapu, w którym on chce być naszym kolegą, tak już serio. I chyba, o ile się nie mylę, to w tą stronę właśnie jest jego domek. Co ty robisz? A ostatnie poprawki w terenie. <laughs> Idź, zobacz na dół. Czy pójdzie? Serio? Warto. A, a nauczysz mnie tak budować? Tak. Ale idź najpierw na dół. <laughs> O nie. No to powodzenia, on tam będzie chyba spływał teraz pół godziny. Ale co z naszą fontanną? Czy nasza fontanna już doleciała do końca? Czy ona w ogóle działa? O, no i fajnie. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Nieskończona fontanna. W sumie mogłem tutaj dać barierki jakieś. Dobra, już za późno. Ale to, co mnie bardziej interesuje... O, widzę stąd siebie. To to, czy już jesteśmy wystarczająco daleko, by tutaj mu prosto na domek rzucać T N T. No bo myślicie, że po co ja to robiłem takie wystające, co? Dobra, podlatuję do góry. Jesteśmy tu. Jeszcze kilka bloków. Raz, dwa, trzy, cztery. I stąd sobie już osiągniemy sami. Dobra. Tylko że tutaj dajmy y, redstone block. I teraz T P gor... O, jest na dole. Teraz patrzcie to. Ja <laughs> zaczynam tutaj stawiać T N T. Dobra. Pyk. I niech leci. Leć w, na sam dół. Mam nadzieję, że to do niego tam w ogóle doleci, co? On się patrzy na wieżę od tego, od dołu. Wiecie, czy to T N T tutaj dolatuje? Czy on się zatrzymuje w powietrzu? Czemu ono tutaj nie doleciało? O nie! Dobra, spadłem, ale nie trzymam się. Poleciało na dół. A, bo one wybuchają za wcześnie. O nie! O nie! Dobra, to ja po prostu zalewam to, tego nie przewidziałem. Ty, ale w sumie, ej, dobra, mam jeszcze inny pomysł. Minecart. No przecież, że minecart. Minecart z T N T.
Tylko jak się to aktywuje? Activation Rail. Tak, to jest to! O kurde, trochę zepsułem, bo nie pomyślałem. Activation Rail. Pyk. Czy to trzeba podpiąć? Tak, to trzeba podpiąć. Teraz dawaj T N T. O, dawaj, nie tu, nie tu, nie tu, tam, tam! O kurde, o kurde. Czemu? O nie, ej, co się w ogóle z nim stało? Patrzcie to. O, dawaj, no dalej, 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 dalej. O nie, o nie, ej, to jest za wolne. Jak oni to robią, że tak długo to, to spada, ty? Dawaj, jedź, jedź. A ty nie w tą stronę, tylko w tamtą. O, on, a nie, on nie widzi, bo on gdzie jest? On jest tutaj, na dole. On w ogóle nie wie, co, się, co, co właśnie nadchodzi. Dobra, to może teraz zrobię. Summon, Falling e, T N T. Nie, Falling T N T. O, może teraz? O, może zrobię tak. Patrzcie, pyk, tu mu rozwalę. Tutaj też, tu, tutaj też. O kurde, ty, bo to mu cały dom rozwala. Dawaj lawa, płyń szybciej. Chyba że zrobię tak, game rule, random tick speed na trzysta. Tak, na, dosłownie na chwilę. To zmieni cokolwiek? O nie, to nic nie zmieniło. Lava source conversion? Co to znaczy? Co to znaczy? O nie! Wszystko działa nie tak, jak myślałem, że będzie działać. On już ogarnął, co się dzieje. T P, góry. Oho, on już wchodzi na górę wkurzony. Ej, zrobimy tak. Przygotujmy się na to lepiej. On na pewno nas stąd zepchnie, więc weźmiemy sobie fajerwerki. Flight duration trzy, nie no, takie krótsze. Weźmy też T N T i zapalniczkę. Mamy chwilę czasu, zanim tutaj dojdzie. Aha, i tutaj trzeba, musimy mieć więcej tych, tak, żeby jak on tutaj przyjdzie, to żeby było widać, co my robimy dokładnie. Ta, wchodzi wkurzony po tej drabinie. G M zero. Jesteśmy gotowi. Czy ja mam jakieś jedzenie? No dobra, coś tu mam, no. Teraz tak, on nas przyłapie centralnie na puszczeniu T N T. Ej! Brutusie! Ej, może z- zabudujmy to. Patrzcie, on myśli, że mnie wypchnie. O nie, o nie. Dobra, dobra, dobra i teraz tak. Pyk, podmianka. O kurde. Ej, lawa, dobra, lawę nie przewidziałem. Ale spokojnie, lecę, wracam i teraz patrzcie to. Wlatuję w niego. Wleciałem? Nie. Kurde, nic nie widzę. Dobra, zróbmy sobie tak. Enchant, Demos Pros. Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Szybko. Knockback! Dwa. O, dobra, to jest ten moment. Dobra, przylatujemy tutaj prosto do niego. Patrzcie. Pyk, okej. Pyk, pyk. O jo, ale poleciał! Teraz z jego perspektywy spada i... A, chciał się o lawy zahaczyć. Ty jaki progamer! To by prawie miało rację bytu. Ale tak oto przegrał walkę z wielką wieżą. No cóż, widzowie, zostawcie łapkę w górę!